Maniacymotocykli.pl. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy.
Ram, pam, pam. Siemandero wszystkim. Będziemy dziś upalać.
A jak kłamiesz, to będzie wpierdol.
Póki jeszcze deszcz nie pada. Bo jak widzicie, chmury są nie za ciekawe. I tak też zapowiadają, że za parę godzin będzie padać.
Surprise, motherfucker.
Ty, pali to gumę.
J, B.
Gleczan zrobił habeka.
I teraz kosteczki.
Rozgrzeweczka musi być. Bardzo dobrze.
Ale tu mi napierdala.
A co ci się tu stało?
Ale tą kostkę mam skręconą.
Ale kostka jest niżej, a ty po kolanie pokazujesz.
No wiem, ale tutaj boli.
Aha.
A jednak lewa, sorry.
A, tu nawet nie wiesz, która cię boli, tak? <laughs> Ale ponarzekać można, lepiej się robi wtedy na bani, nie? <laughs> Skąd ja to znam? Tu mnie boli, tu mnie boli, nie? <laughs> Ty, Gleczan, a ja postępy zrobiłem. Lusterka już do KTM-a zamówiłem, takie tutaj na dół. A? Co to te brązowe gówno na drodze? Kurde, co drugie podwórko takie coś było. Zaprowadzę Gleczana na taki mostek tutaj. Dawno na nim byłem. On tu jeszcze nie jeździł. Zawsze skręcaliśmy w prawo na tym skrzyżowaniu. Tak więc oprowadzę typa. Się ucieszy może, bo trochę żwiru wyliźnie typ. No właśnie o tym mówiłem, o se boki powali trochę typo. Też się wybrałem na SM-ie, kurde, w taką żwirówę. <laughs> A co, kurde, ja nie pojadę? Trzeba wiedzieć, jak się zachować. Kulturka, kurde! <laughs> Dobra, gituwa, jest ten mostek, o którym mówiłem. Bubr zrobił tamę, zobacz.
Bubr, kurwa!
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz. <laughs>
O, kurwa kostka.
Ty, myślę, cię przyciągnę tutaj tą żwirówą, bo tutaj jeszcze nie jeździłeś chyba.
A ja lubię z grupą zamiatą, bo łysy.
A ja właśnie ludziom o tym mówiłem, że a teraz Gleczan liźnie żwirówy, sobie trochę bokiem polata. Patrzę i ty bokiem lecisz, nie? I teraz to mówisz. Jest motyw taki, co nie? Tu trzeba bączka zakręcić.
Ale kamienie będą latać.
To co? No dawaj, dawaj! Czekaj! Ja tu wskoczyć chcę!
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Ej, blisko było!
Ty mnie popchnęłeś, ja tak...
<laughs> Chciałem się oprzeć. Ty, ja złapię tu i tu i wtedy dam ci już jakoś puszczę tą kierę, żebyś mógł se kręcić.
No bo muszę jakoś trzymać się. Ja muszę...
Dawaj, ale to jest wykonalne. Jest! <laughs> Ej, udało się! O, co robi? O, o!
No, coś.
<laughs> No i teraz wygląda dobrze tutaj już teraz ten mostek. Tu kiedyś bobra widziałem, Gleczan, o tu. Ktoś flachę walił tu i browara. Ja tu rowerem przyjeżdżałem na browara sobie z Mirasem jebnąć. No.
Pusta okolica, chawia taka i
No kulturka totalna, człowieku. No.
Psy jadą, pum.
Psy jadą, pum. <laughs> Psy jadą, pum. Spokojnie. Kulturka musi być, bo tu ludzi trochę jest. <laughs> No i gituwa, można jechać dalej. A ziomek, psy jadą, pum.
Uhu. Lecimy w lewitę tu koło torów, zobaczymy, co się dzieje. YAMAHA, YAMAHA. Wy wariacie! Toż tu kamienie wszędzie, ja gogli nawet na mordzie nie mam. Żeby lepiej mnie było słychać, to jest poświęcenie. No dobra, co, no to ja założę gogle lepiej, nie? Tak na sam początek. Ty, ja to myślę tak o, nie?
Gruby do odcinka, Ty nie kojarzysz.
Co?
Ty nie kojarzysz.
Co? Toż ja tu nie jeździłem. Ty tu byłeś? Kiedy?
No, kiedy jeździliśmy, tam była tyszka i na...
A, co my tu wjechaliśmy na ten? To ty wtedy to robiłeś. Aha, okej.
Ja tu ledwie co wyjechałem, o to chodzi. Ja myślę, wezmę w pizdę dam na trójce. Zakopał szybko i później próbowałem wyjechać. I sypnęło mocno.
No nie technicznie podszedłeś do tematu, wariacie, no co ja ci mogę powiedzieć.
No i co?
Jedziemy prosto?
Tak?
No tam, no, czy jedziemy?
Gdzie możemy jeszcze pojechać?
No nie wiem, no. Czy tutaj? To dawaj tutaj, później w prawo i najwyżej tu wrócimy tamtą drogą dalszą.
No to nie wygląda. To nie wygląda na drogę.
Co?
To nie wygląda na drogę.
Dla enduro droga jest wszędzie.
No ale krzaki tam pewnie są jeszcze.
No, pewnie są.
Mocne.
Dobra, jedziemy tu w lewitę i po prostu ewentualnie jak coś tam gdzieś w prawo odbijemy i możliwe, że tam dojedziemy jakąś inną drogą. Ściąga go nieźle, no.
To już za mocno ściąga.
No to już przesada była, no. Ale głęboka woda, znaczy ten rów jaki głęboki, patrz ile tu wody jest, tak się wydaje płytko, a jak się przyjrzysz do dna, to jest daleko. Pyk, nozia na nozie. I sobie chillerkę teraz robimy. <laughs> Wow! Dawaj w prawo! Ja cię poprowadzę. O! Pyk, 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 mek, mek. O, tutaj jakaś wycinka poleciała krzaczków i tego typu kwiatków. W ogóle ile tu jest śmieci. Ja pierdzielę, co tu się odpierdziela, ty? No ta! Masakra. Podjazd! No miał trochę ślisko KTM, ale dał radę, ogarnął fazę. Kurde, tu to na pewno nie będzie stał. Trzeba o drzewko go jakieś oprzeć. Okłada. Ej, dawaj tu! Ja oprę motor swój o twój. Elegancko będzie. O taka. Ale trochę dalej.
Ale śmieci tu pozwalali.
Właśnie to samo mówiłem, że ile tu jest, kurde, śmieci tam na dole, nie? Hamowa totalna, ja takiego czegoś to nie lubię, chłopie. Jedziemy teraz na takie bunkry, gdzie ogólnie jest zajebiście.
Pa, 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 widać, że Podlasie. Maczugi robili.
No, tutaj ognisko jakieś było jarane normalnie.
Maczugi robili.
No, tak więc jedziemy przy siebie, ja ci pokażę co jak.
Żeby w metalowe ptaki rzucali.
Co?
W metalowe ptaki rzucali.
Metalowe ptaki? A w tej bajce były smoki. <laughs> Jedziemy, wariaty. Jedziemy na bunkry. O kurde.
Dobra, tędy. Ale tu ślisko. No i co, Gleczan? Ogarniesz fazę? Ten środkiem pewnie będzie napierdzielał. <laughs> Ale idiota. Co ty odwalasz? Typie! Tam mogłeś obok przejechać. Musiał to zrobić. A szarp się teraz, co? Ara będzie mnie wołał pewnie. No patrzcie, ja będę udawał, że go nie widzę teraz, nie? Bo on na pewno mnie zaraz zawoła. Będzie Miszka, no weź. Nie, sam się szarpie. On chyba wie, że ja już wiem, że to się nie uda, co on chce zrobić, czyli wyskoczyć. Nie, o, drzewo. <laughs> Samo drzewo wyrosło nagle, nie? Tyle czasu go nie było, nagle się pojawiło. Dobra, git. Dawaj! Ja to lubię te ścieżki leśne, o te właśnie tutaj, o takie o. Co nawet nie chce mi się szybko jechać. Czasami wiadomo, odwinę tu gdzieś monetę czy coś, ale tak o po prostu. O tak o sobie rekreacyjnie się fyrnąć, o. No pewnie. O tak o. Tu w lewą mańkę. Hej, hopy chyba jakieś są. Pyk. No ta, tu można skakać. Ale chyba wcześniej tego nie było. Kiedyś tu były robione hopy, później zostały rozwalone. I teraz chyba znowu jakieś się pojawiają, patrzę tutaj hopki. Ludzie tu ponad 10 km rowerami przyjeżdżali specjalnie, żeby poskakać, jakiś dziad przyszedł i to wszystko im rozwalił. No ja tu na żwirówie dam na jedno koło, nagrasz to?
A mogę w pizdę dać?
Jedź obok mnie, dawaj. Aha, tu było jakieś palenie gumy? Czyżby tu było palenie gumy, jaranie laka? Siema, lider. <laughs> Kurwa. <laughs> Sprzedam, kupię. O, jakie silosy, kurka wodna, tu chyba jakiś rolnik mieszka. Ale jakie, ej, a to bez kitu, jaka śmieszna taka ta. Półokrągła taka tego hala. No. Tutaj kury widzimy. Domki, kałuże, taki asfalt typowo wioskowy. O, ten domek fajny z cegły jest takiej, wiecie. To ta. Przystanek autobusowy, nawet nie wiedziałem, że to autobusy kursują. Siema. Gleczana mamy tutaj, tak? Tutaj piesek biega, trzeba ostrożnie, czujnym być. Cześć, piesku. Kolejny, a to ten sam lider ciągle, ty. Mordo. Co drugi płot chłop się rozwiesił i elo. I głosuj ta na mnie, ludzie, no bo co, no bo chcę. Tu w prawo trzeba jechać, ty. Tu są te bunkry. Ej, tu nie było kiedyś tych takich palet z tymi. To jest ten eternit chyba. Da, dobrze widzę eternit. Ej, tu jakieś, o kurde, tu się coś kurde tego robi już, nie? Tu coś ten. Tam w ogóle zburzyli mój ten budynek, co kiedyś łaziłem po nim, ten jeszcze jest.
Ale szybko mi teraz habet pójdzie.
Działa już? Elegancko, może po prostu musiałeś go rozbujać. Tarcza mogła też się nagrzeć, stwardniało to gówno. Słuchaj, patrz, Gleczan, nie? O, tam są te bunkry, te stare, widzisz te takie mury? To ja tam Yamaha Aerox jeździłem i się od ściany odbijałem, jak kręciłem cyrkle. O tam, o, tam trzeba tu wjechać po prostu.
No widzę. No widzę, jak rozburzyłeś tym Aroexem.
No kurde, tutaj patrz, że był budynek podobny do tego i już go nie ma, nie?
A ty Aroexem rozjebałeś. Tak napierdzielał te.
A tutaj paliłem gumę właśnie Speedfightem ostro z Maćkiem.
I temu taki czarny ten bunkier.
No, co, jedziemy tutaj?
Może gdzieś tam <coughs> ty sobie jest.
Ja bym przejechał się tu.
No co to będą wyboje jakieś kurde dzikie kuny, jenoty i inne takie.
No to co z tego, to o to chodzi w tym wszystkim.
Ciekawe, czy koparka nie ma kamer.
<coughs> A ja nie mówię, że do koparki będę wchodził, kurka wodna, gęsia szyja, tam chciałem wjechać.
No. I co tam ciekawego będzie?
No co, no budynki jakieś tak, mury.
O kurwa bunkier, a. Już kurwa się zakopię swoim kładem. Szeroki kurwa i niski.
No dobra, to idziemy prosto, jak nie chcesz jechać, to się nie będę cię zmuszał. Jak uważa pan, no? On tylko dziki kuny i janoty i lisy widzi, kurde, wszędzie, o. <laughs> Jaranie laka na żwirówie. <laughs> O kurwa.
O kurde, a tutaj co jest te? Ale śmieci też, no bo... No ja pierdzielę, patrzcie, co tu się odpierdziela, ty. Ja nie jestem tutaj, że wiecie, tym takim typowym chamskim zielonkowcem, że wszystko ten, ale no to jest przesada. Jak tu fisza można łowić. Na pewno jesteśmy u kogoś na działce jakiejś, nie?
Ty chuju dobrze, a ty kurwa dobrze, a kurwa gryzie.
<laughs>
Nie mogę tego zapomnieć.
Ty, co ty kurde za kable ci wiszą? To od czego? Od czujnik stopu? Kosteczka wyżej, no, pod kierownicą.
A, od stopu.
Ty, ja podejdę bliżej do tafli wody, zobaczę, czy kurde fisza widać. Dobra, działa. Co, widać fisza? Podszedłeś tu, gdzie jest najwyżej kurde brzeg. Ej, tu chyba głęboko jest.
W chuj właśnie, nie widać dna. No.
Ja idę tam obczaję jeszcze temat, bo tam jest łatwiej zobaczyć. Ciekawe, czy fisze są. Spróbuję cyrkla zawijasa tu zrobić. O! A ty kurwa dziadu jeden, ty chinolu, ty. Chinol, kurwa. <laughs> KTM, chinol. Dobra, jadymy. O! No już zawracam, już jest progres lekki. Jedziemy, co?